Cześć, dzisiaj wróżę na marzec dla wszystkich zodiaków po jednej karcie. Temat ogólny na ten miesiąc dla każdego zodiaku. Baran w marcu. Baran, gwiazda, spełnienie marzeń, nadzieja, nowa nadzieja, totalne wyleczenie się z czegoś lub też uzdrowienie się fizycznie albo duchowo, psychicznie. Kontakty z osobą spod znaku wodnika, pojawienie się jakiejś czegoś, co was bardzo ciągnie, ale co może być bardzo odległe, trudne do zdobycia, taka gwiazdka z nieba. Może być nierealny cel, ambicje lub też faktycznie coś nowego, do czego będziecie bardzo dążyć. Byk. Byk w marcu, siódemka mieczy. No tutaj albo wy się ukrywacie, nie chcecie, kończycie jakąś komunikację z kimś, albo ktoś was tak traktuje, blokuje was w internecie, nie chce odpowiadać, nie odbiera telefonów, nie odpisuje. Możecie mieć do czynienia z oszustem, ze złodziejem, z osobą, która w ogóle ma jakieś nieczyste intencje. I no ktoś tutaj bardzo nieładnie gra, nie postępuje w jakiś taki logiczny, jasny sposób, tylko coś ukrywa, z czymś ucieka, ukrywa się, nie chce wam powiedzieć pełnej informacji, czyli nie macie klarowności, nie wiecie co zrobić, bo ktoś ukrywa informacje. Albo przed wami, albo wy ukrywacie przed kimś. Jeżeli chcecie, jakby macie jakiś plan na marzec, chcecie zmienić pracę, zainwestować w coś, z kimś się związać, przeprowadzić się, to jest pora, żebyście o tym nie mówili w marcu, bo ktoś może to podchwycić i skrytykować przeciwko wam. Bliźnięta w marcu, ósemka buław, bliźnięta dostaną dużo energii i skierują ją na jakiś cel. Dużo ruchu, sportu, potrzeba wywalenia energii z siebie, bo tej energii będzie za dużo.
Komunikacja częsta. No bliźnięta chyba słyną z komunikacji. Nie wszystkie, ale no znam też bliźnięta, które akurat nie są zbyt rozmowne, no ale większość jest. Lub też gniew. Próba, nie wiem, kłótnie jakieś takie z jakąś osobą, może być z baranem, z lwem albo strzelcem. Dużo pasji. I ta pasja, w zależności od tego, jak ją przekierujecie, tak się zmaterializuje, czyli albo właśnie pozytywnie, albo negatywnie. W kłótnie, a pozytywnie w przebicie się do czegoś, co jest waszym celem. Rak w marcu. Król Pentakli. Tutaj raki będą myślały albo o panu spod znaku byka, koziorożca albo panny. To jest opozycja do was zodiakalnie, ale jest to mężczyzna, który jest dojrzały i poważnie myśli o przyszłości. Pan kolekcjoner, który sobie ceni piękno i ceni sobie bezpieczeństwo. Ma dobrą pracę lub też szuka takiej pracy. Stała posadka, ciepła. Może być szefem firmy własnej. Oczywiście. Może być ogrodnikiem, może się interesować rolnictwem, ogrodnictwem, roślinami i tak dalej. Dla raków też jest opcja na awans i na zarobienie dużych pieniędzy. Czyli jeżeli inwestujecie, na przykład chcecie kupić mieszkanie, sprzedać samochód, raczej takie inwestycje takie nieruchome, nieruchomości dosłownie, to tutaj w marcu macie dobrą okazję to zrobić za dobre pieniądze. Okazja jakaś taka dobra finansowa okazja. I macie bezpieczną sytuację w pracy w marcu. I teraz rak lew. Teraz w marcu lew, trójka buław. Lew na coś czeka, bo już swoje zrobił i czeka albo na partnera, żeby się partner ruszył i zaangażował, albo czeka na wiadomości, na przykład jakiekolwiek wiadomości. Coś zrobiliście i czekacie, żeby ktoś wam odpowiedział, czy na CV, czy na jakąś ofertę projektu, na dotację, nie wiem, na cokolwiek. Na coś czekacie. Także się trzeba uzbroić w cierpliwość, bo wy już jesteście gotowi, żeby działać, ale ta druga strona jeszcze nie. Panna. Panna Królowa Mieczy. Panna będzie bardzo analityczna w marcu. Bardzo będzie się kierować logiką.
Intelektem, mądrością. Będzie dużo czytać, uczyć się, uczyć innych, korzystać z wiedzy nabytej i z wiedzy takiej mądrości uniwersalnej, z umysłu. Może się doradzić, poradzić kogoś, kto jest mądry, lub też sama będzie panna doradzać innym ludziom, co mogą zrobić. No i tutaj właśnie taka jest zmierzenie się z prawdą jakąś, z jakimiś konkretami, faktami, że tutaj już nie ma iluzji żadnej, tylko jest kobieta, która ma miecz, czyli tym mieczem może ciąć iluzję i odciąć od siebie kłamców, oszustów, osoby niezbyt konkretne, bo jej zależy na konkretach i na jakichś celach, które chce realizować, na wiedzy konkretnej, a nie na obiecankach, cacankach. Że tu jakaś prawda tutaj dojdzie do Was w marcu. Waga w marcu. Głupiec. Waga zaczyna coś od nowa, całkowicie nowa ścieżka życiowa w jakiejkolwiek dziedzinie. Może mieć waga kontakty z baranem, z osobą z poznaku barana, który Was może pociągnąć na tą nową ścieżkę. I tutaj jest dla Was polecane, żebyście byli odważni i jakby otwarli się na zmianę, bo zmiana Was doprowadzi do jakichś nowych doświadczeń. Czyli odważnie, wszystko macie w sobie już, to wy się nie musicie niczego uczyć, tylko po prostu wykorzystać to, co już macie. Po wadze jest Skorpion. Skorpion ma dwójkę pentakli. Skorpion tutaj nie podejmie żadnej decyzji w marcu, bo jeszcze nie wie, czego chce. Ma dwie alternatywy albo więcej i się zastanawia, żongluje, długo to trwa, albo macie do czynienia z osobą właśnie taką, może być z poznaku byk, panna koziorożec, który szuka czegoś dla korzyści, nie może się zdecydować. Patrzy pod kątem tego, gdzie największe będą benefity. Lub też wy właśnie się tak zachowujecie i macie na przykład dwie prace do wyboru, dwóch facetów, dwa miejsca zamieszkania, może urlop już kombinujecie, sobie planujecie na wakacje i też wybieracie miejsca i też jeszcze nie jesteście pewni, gdzie chcecie zainwestować. Także jeszcze się w marcu chyba nie zdecydujecie na to. Strzelec. Strzelec, piątka buław. Strzelec jest konkurencyjny lub też żyje w konflikcie. Ma konflikt wewnętrzny, nie wie, jakieś ma przejścia takie, że nie wie, o co zdecydować. Bardzo sprzeczna energia, albo żyje w takim środowisku, gdzie są kłótnie, dyskusje, konkurencja i to są taka ostra rywalizacja.
Ale jest konflikt. Generalnie taka nieprzyjemna atmosfera w marcu. Możecie być wy w takim nastroju, albo ktoś spod znaku też drugi strzelec, lew albo baran. Teraz mamy koziorożca. Koziorożec w marcu, arcykapłanka. Koziorożca będą interesowały sprawy ukryte, tajemne, rozwój duchowy, ezoteryka, tarot, numerologia, astrologia, czytanie różnych książek o samorozwoju, albo macie do czynienia z kimś bardzo skrytym spod znaku ryb, kto bardzo niewiele mówi o sobie, albo robi to specjalnie, albo po prostu jest introwertykiem, introwertyczką i nie chce za bardzo się otwierać. Ktoś, kto buja w obłokach generalnie, ale tam zdobywa inspirację, zdobywa dużą wiedzę i mądrość. Także ta osoba może Wam na przykład poradzić w sprawach duchowych. Coś będzie dla Was ukrytego w marcu. I to jest karta ryb. Czyli w marcu ryby mają urodziny zazwyczaj, między lutym a marcem. Wodnik. Wodnik, dziewiątka kielichów. Wodnik jest zadowolony z tego, co ma, zadowolony, bardzo zrównoważony emocjonalnie. Czyli albo macie już coś, co chcieliście i to was cieszy, albo przyjdzie, jakby będziecie się czuli tacy kompletni na ten czas, emocjonalnie zadowoleni, że już wszystko macie i na razie na ten czas wam nic nie potrzeba, odpoczynek, zabawa, jakieś takie właśnie poczucie, że się zadowoleni jesteście właśnie w marcu. Dla innych alkoholik to jest osoba, która bardzo dużo pije i <laughs> sobie, no tu tego nie mamy na tej karcie, ale w innej talii mamy osobę, która siedzi i ma kolekcję kieliszków. Także może kontakt z alkoholikiem, albo wy się zmierzycie z alkoholizmem w ogóle. I ryby w marcu, wszystkiego najlepszego. Ryby, królowa buław, ryby ruszają do działania lub też polecane jest, żebyście były aktywne, byli aktywni w czymkolwiek, co was interesuje. Będziecie postrzegane jako dynamiczne, energiczne, takie, które chcą wojowniczki, wojowniczka. Także dostaniecie dużo energii do działania i trzeba tą energię wykorzystać. Polecana odwaga w zmierzeniu się z różnymi rzeczami, bycie sobą, bycie autentyczną lub też poznacie kobietę spod znaku lwa, strzelca, barana, które wam coś pokażą innego, że można inaczej, że można odważnie.
Jeżeli nie, to po prostu jest to wasza energia, że się bierzecie do działania i już nie czekacie na nic, ani na nikogo, tylko macie cel i ruszacie do działania. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam po prywatne odczyty. Odczyt roczny Obsesja związany z ósemką, bo rok 2024 sumuje się do 8. Mam ten rozkład dostępny i on pokrywa kilka sfer życia. Cześć.